Czym właściwie jest ten okres wyczekiwania na wynagrodzenie chorobowe? To czas, który musi minąć, zanim pracownik w ogóle ma prawo do zasiłku chorobowego. Dla kogoś, kto jest obowiązkowo ubezpieczony, czyli na przykład na umowie o pracę, to trzydzieści dni. A jak ktoś dobrowolnie się ubezpiecza, na przykład freelancerzy albo przedsiębiorcy, to aż dziewięćdziesiąt dni muszą poczekać. Czyli taki freelancer na zleceniu, który dobrowolnie płaci składki, musi poczekać trzy razy dłużej? To średnia opcja, prawda? Takie są zasady. dziewięćdziesiąt dni musisz mieć ciągłego ubezpieczenia, zanim dostaniesz pierwszą kasę na chorobowym. Ale wiesz, jeśli wcześniej gdzieś byłeś ubezpieczony, na przykład na innej umowie, i przerwa w ubezpieczeniu nie była dłuższa niż trzydzieści dni, to ten okres się liczy, więc nie zawsze zaczynasz od zera. A co z tymi umowami? Umowa o pracę i zlecenie. Różnice między nimi są, prawda? Dokładnie, na umowie o pracę, jak nie przepracowałeś tych trzydziestu dni, to jak zachorujesz, po prostu masz nieobecność usprawiedliwioną, ale bezpłatną. Żadnej kasy w tym czasie. Natomiast na zleceniu to już zupełnie inna bajka. Na zleceniu nie ma chorobowego w ogóle, więc jeśli nie wykonasz pracy,